Jest poniedziałek, 4 lipca, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, czas na losowania. Wystartowała loteriada. Tym razem zabieramy Państwa na wyspę pełną skarbów. Do wygrania jest 1000 atrakcyjnych nagród, a wśród nich sztabki złota, rowery elektryczne, zegarki sportowe i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum 6 zł i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto Plus, Lotto lub Lotto Plus za minimum 6 zł na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na jeden z 3 milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do 31 sierpnia 2020 roku. Szczegóły na www.loteriada.pl. Jutro będzie okazja na wygraną w Lotto. Największa za trafienie szóstki może być warta nawet 12 milionów złotych. A szóstkę mogą Państwo wytypować samemu albo na chybił trafił. Życzę jak największych wygranych. W Multi Multi każdy sam decyduje, o jakie pieniądze gra. Na przykład wybierając grę z plusem przy typowaniu 8 liczb można wygrać 130 tysięcy złotych. Przy typowaniu 9 300 tysięcy złotych, a 10 aż 2,5 miliona złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 15, 17, 21, 8, 61, 57, 47, 58, 31, 28, 36, 60, 79, 62, 10, 78, 19, 5, 24, 40. Liczba 40 jest plusem. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Mini Lotto na lotto.pl padła wygrana warta ponad 198 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 17, 10, 33, 15, 19. Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, zawsze można zagrać o 2 miliony złotych w Superszansie. Jedyne co trzeba zrobić, to aktywować siedmiocyfrowy numer Superszansy. W drugim dziś losowaniu padły takie oto cyfry. 8, 3, 8, 0, 7, 2, 2. Gratuluję Państwu wygranych. W puli każdego losowania kaskady znajduje się prawie 300 tysięcy wygrywających losów, między innymi jeden wart 250 tysięcy złotych i aż 144 losy po 1000 złotych. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule, bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 4, 11, 12, 2, 19, 8, 15, 1, 21, 14, 17, 22. Dzięki temu, że w rodzinie Lotto jest Eurojackpot, mają Państwo szansę gry o gigantyczne pieniądze. W jutrzejszym losowaniu do zdobycia jest 340 milionów złotych. W Eurojackpot gra się naprawdę prosto. Wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. Powodzenia! W Ekstrapensji codziennie do wygrania jest pensja na lata. W zależności od stawki w grze może być warta nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie Ekstra Pensji.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 30, 9, 25, 6, 5, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 3. W ekstrapensję warto grać z ekstrapremią. Wystarczy dopłacić złotówkę, a można wygrać od ręki aż 100 tysięcy złotych. Takie pieniądze dzięki ekstrapensji zdobyło już ponad 80 graczy. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 25, 31, 12, 28, 9, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest 4. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Zarówno na lotto.pl, jak też w aplikacji mobilnej zagrają Państwo większość gier Lotto z każdego miejsca w Polsce i o każdej porze. Na przykład jutro w Eurojackpot. Nasze spotkanie dobiega końca, ale już zapraszam na jutro, na popołudniowe losowania, a poprowadzi je dla Państwa Conrado Moreno. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 340 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.